Witam kolegów hodowców. Pokażę Wam tu kilka młodzików z rozpłodu. To jest wnuk szaleńca i wnuk 901. Podwójny wnuk moich najwybitniejszych gołębi rozpłodowych. Tak się prezentuje. O. Córki szaleńca wygrały wiele lotów. Córki i synowie 901 podobnie. Jesienią do Anglii wysłałem siostrę. Jak się okazało, to siostrzyczka. Zostawiłem to dalej tak sparowane. I o, jakie młode tutaj wychodzą. Samczyk. Chce uciec. Kolejny młodziczek z rozpłodu. Tym razem koloru rudego. O, połowy rudy. Chyba samczyk. Jest to wnuczek szalonej po siostrze moich super sprinterek. Tak się prezentuje. Rude pióra.
O, coś pięknego. To jest jeden z gniazdka. 68. A drugi w gniazdku jest taki sam. Tu jest drugi, też rudy. To będzie samiczka. Wnuczka szalonej. Kuzynka moich lotniczek. Jej kuzynki jako roczna, jedna 10 konkursów, druga 9 konkursów. Także świetna, świetna rodzinka. I kolejny młodek z rozpłodu, czarny, wnuczek szalonej. Kolejny kuzyn rudzielców. Matka jest ruda. A zaraz pokażę drugiego z gniazda, który też jest rudy. Wszystkie młode to są wnuki szalonej, które pokazuję. I jeszcze pokażemy siostrzyczkę. O, i kolejny młody. To jest siostrzyczka, wnuczka szalonej.
Kolejny młódek, który dorasta, samiczka, prawnuczka szalonej i prawnuczka szaleńca, wnuczka Van Luna. Jej ojciec w 2019 roku 15. miejsce na wystawie ogólnopolskiej w kategorii F, drugie miejsce w okręgu Bielsko-Biała. Był między innymi drugi przeciwko 8000 gołębi w rejonie. Jest to dziewczynka, samiczka. Super wyczynowego samca lotowanego, przeznaczonego do rozpłodu. Tata 4 razy koszowany w lotach gołębi młodych. Zdobył 4 konkursy, komplet. Z wszystkich lotów, na których był, zdobył konkurs. W tym 3 wybitne konkursy, które dały mu 3,64 koeficjent w kategorii F. I to jego córeczka. A mamusią jest córka Van Luna, siostra też wielu wspaniałych gołębi, które wygrywały wiele, naprawdę wiele konkursów. I zaraz pokażemy drugiego z gniazdka. Drugi z gniazdka jest chyba samczyk. W sumie nie byłbym taki pewien, czy to samczyk, ale widać cechy Van Luna. Na dziadka się podał też. Van Loon jest pstry. Może to być taka piękna samiczka.
Także też tata 15 na wystawie ogólnopolskiej. Prawnuczka szalonej i prawnuczka szaleńca. Albo prawnuk. Chyba samczyk jednak. Chociaż nie wiem, szczerze powiedziawszy nie wiem. Wygląda mi to chyba na samczyka. Także mam tu takich kilka wybitnych młodych. Wybitnych. One mają szansę być wybitne, ale mają naprawdę wspaniałe pochodzenie. Także tak wyglądają. Pozdrawiam. Krzysztof Trzaskalik. Kontakt 513 812 854. Dobry lot.